Witamy serdecznie wszystkie nauczycielki i wszystkich nauczycieli w programie Przy Herbacie.
O oświacie. Piotrze, dzisiaj dla nas ważny dzień.
Wiesława Tomasiak-Wyszyńska.
Piotr Szczepańczyk. Odpowiedz proszę, czy ty lubisz przychodzić do pracy?
Muszę powiedzieć, że lubię swoją pracę i bardzo lubię do tej pracy przychodzić.
O, brawo! To zupełnie tak jak ja.
Przychodzę do pracy z uśmiechem. Cóż za zbieg okoliczności, ale faktem jest, i przełóżmy sobie to na inną sferę na przykład.
No proszę, chyba pracujemy w tej samej firmie.
No to na przykład mamy górnika, który ma przy okazji być, daj mi jakiś przykład, uciekła mi jakaś myśl. Kim mógł być górnik na przykład? Farmaceutą. Niech na przykład będzie, że górnik na przykład na 8 godzin na przykład do kopalni, a potem jeszcze 4 godzinki do apteki.
Róbmy swoje razem. Czyim to jest zadaniem uporządkowanie relacji w Radzie Pedagogicznej? No, to jest statutowe zadanie szefa. Statutowe zadanie szefa, dbałość o relacje, dbałość o komunikację w zespole. Witam Państwa bardzo serdecznie na konferencji prasowej związanej z działaniami szkoły w obszarze rozmowy z rodzicem roszczeniowym, rozmowy z rodzicem agresywnym. W tym martwieniu się o szkołę pomyślałam sobie, że zaapeluję: szkoło, ratuj się sama.
No to brzmi jak ratuj się kto może.
Naprawdę się strasznie irytuję, jak słyszę, że kolejna godzina wychowawcza to jest matematyka, język polski czy cokolwiek innego. No nie.
Bo brakuje godzin.
Nie, no nie, ja nie mam na to zgody. Nie? Dzieciaki, tym bardziej w tym świecie online'owych, zajęciach online'owych, one potrzebują po prostu z sobą pobyć.
Chcę się Państwu zwierzyć, że ja jestem w tych słuchowiskach ta agresywna matka.
A właśnie, bo my o tym nie powiedzieliśmy, że my także w tych słuchowiskach nasze głosy się tam ujawniają.
Zawsze. Ale ja taka nie jestem.
Nie da się być szybciej szczęśliwym. Znaczy wiadomo, że może to nastąpić wcześniej, ale jak już jestem szczęśliwy, nie mogę być szybciej szczęśliwy. Mogę szybciej jechać samochodem, szybciej pisać, ale nie mogę być szybciej szczęśliwy.
Ależ oczywiście.
Jak jestem szczęśliwy, to już nie mogę tego robić szybciej, prawda?
Ależ oczywiście.
Bądź szybciej wesoły.
Więc
Pierwszą rzeczą to jest zapewnienie takiej stałości i zapewnienie poczucia bezpieczeństwa.
no właśnie, bo rozmawiałyśmy tak, że to jest najważniejszą rzeczą.
To jest punkt pierwszy. Tak jest. To jest najważniejsze, jeśli...
Zapewnienie bezpieczeństwa. Tak naprawdę, że dziecko w tym wieku nie wie, czego chce, nie wie, co lubi, nie wie, jakie ma zainteresowania, co interesuje go najbardziej. Ale psycholog, Psychiatra każdy podkreśla ten fakt, że to jest zwyczajne, że to nie ma w tym nic złego, zdrożnego, że to nie jest nienormalne. To jest najbardziej normalne. Dziecko w tym wieku ma do tego prawo, dlatego powinno oczekiwać wsparcia od rodziców.
Tym bardziej, że przecież ocena nie jest miernikiem sukcesu w życiu, prawda, człowieka, bo mamy takie przykłady, kiedy najlepszy absolwent uczelni zupełnie nie radzi sobie zawodowo, prawda, bo nie ma tych podstawowych umiejętności, tych kompetencji komunikacyjnych na przykład, prawda, między innymi i nie ma sukcesu.
Ależ oczywiście. Tak. Tak, miękkich. Tak jest.
Taki przykład. Zamiast takich 40 punktów na cały rok, to przyjmijmy sobie na początek, jako taki eksperyment, żeby w pierwszym semestrze wszyscy nauczyciele dostali jedno zadanie. Niech to zadanie będzie, aby uczniowie zasuwali za sobą krzesło.
Formalnie na papierze można zapisać sobie wszystko. Nawet można złożyć od każdego nauczyciela raport, tak, jak on to wszystko zrealizował, natomiast życie będzie biegło swoim rytmem, swoim torem, a nie ma nic gorszego niż przekaz, który rozjeżdża się w domu, w życiu publicznym i w szkole na przykład.
Oczywiście.
Tak? To nie przynosi żadnego efektu.
No tak, bo to jest życie w chaosie.
Tak?
Się okazuje, że jakoś to funkcjonuje wszystko. Uczniowie sobie radzą.
To znaczy jakoś to jest niesprawiedliwe sformułowanie, bo myślę, że to funkcjonuje w harmonii. No tak.
Zamiast kłócić się i krzyczeć, szukać zwady czy zaczepki, uśmiechnijmy się do siebie. To jest lepsze od tabletki.
No, bo martwi mnie to, jeżeli ktoś mówi, 1,5 godziny będzie trwał zjazd. W szkole, w klasie każdy nauczyciel ma przemożny wpływ na zachowania swoich uczniów. Jest dla niego przykładem, jest dla niego wzorem do naśladowania, ale też od nauczycielskiej osobowości, od tego, czy nauczyciel potrafi, umie, chce zbudować rzeczywisty autorytet, bo jeżeli zbuduje rzeczywisty autorytet, wówczas droga do szacunku, sukcesu no, stoi otworem. Ale wszyscy musimy o tym pamiętać, jak wiele, kochani, zależy również od nas.
Te symptomy takie powojenne i tej traumy pokażą nam się dopiero za jakiś czas. Myślę, że to będzie miesiąc, może dwa, gdzie wtedy będziemy widzieli tą odmienność w zachowaniu naszego dziecka. Rodzic, który zna swoje dziecko, to doskonale będzie wiedział, które rzeczy nie miały miejsca, które zachowania nie miały miejsca, a pojawiły się teraz.
Aha. Aha. Pan minister ma rację.
Wyrewolwerowany rewolwerowiec wyindywidualizował się, Rozentuzjazmowanego tłumu. Ach, już było tak blisko.
Pod choinką cudowne prezenty, nie byle jak związane kokardą, ale perfekcyjnie popakowane, kolorowe, świecące, błyszczące, absolutnie glamour. Że negatywna ocena to nie znaczy, ty chłopcze jesteś do niczego, ty jesteś nic nie warty, bo
Depresja jest chorobą śmiertelną. I ja pamiętam, że jak to przeczytałam, to mnie po prostu bardzo poruszyło, nie? Szczególnie jak sobie myślę o dzieciach i o nastolatkach, to jakoś takie jakoś jest mocno poruszające.
mimo wszystko ta część dokumentacji szkolnej, dokumentacji wychowawcy jest bardzo ważna. Pękł pąk, pękł strąk, a bąk się zląkł. Patrzy z przerażeniem w oczach.
Ale ty mi dałeś dłuższe, ja takiego długiego... No to jest to też to, że rodzice, którzy są niespełnieni sami, to że często przelewają te swoje ambicje na dzieciaki i że te dzieciaki muszą potem, chcąc nie chcąc, te niespełnione ambicje rodziców tutaj wykonywać.
Tak,
Nie wiem, czy to dobre określenie, bo ci rodzice oczywiście zawsze wszystko wiedzą lepiej i czasami nie pytając w ogóle o to, co dzieci mają ochotę, to oni wiedzą lepiej, że dziecko chce być lekarzem, chce być prawnikiem.
ależ naturalnie, bo no po
Co masz zrobić, gdy twój uczeń w kinie, w parku czy w operze zamiast jak normalny człowiek zachowuje się jak
zwierzę?
anioł, który lubi swoją panią?
Przepięknie. Usłyszeliśmy przepiękne, wzruszające historie i od młodzieży, i od nauczycieli, i od pani dyrektor ósmego liceum. To jest niezwykle, niezwykle budujące.
W sytuacji stresu mamy całkowite odcięcie do wiedzy, którą zdobyliśmy, którą utrwaliliśmy i którą uczeń powinien mieć w sytuacji egzaminacyjnej.
No i to jest dramat dla ucznia.
Dramat, dramat.
To jest dla ucznia dramat.
Pojawia się tak zwana biała plama, czyli pustka w głowie.
Głaszcz jeźdźcze rżącego żrebca.
Żrebca, źrebca!
Żrebca.
Od wielu lat się mówi, żeby stawiać wszystko na indywidualizację nauczania, aby te talenty uczniów wyciągać, po czym pach, bardzo, proszę bardzo, matura, wszyscy z klucza, test ósmej klasy, wszyscy z klucza i teraz proszę bardzo, nauczyciele, także wszyscy według jednego klucza.
Brawo. Udało mu się. Spokojnie, Piterku, spokojnie. Bardzo się rozemocjonował. Piotrze, stop.
Nie chorujmy i dbajmy o swoje zdrowie.
Moim zdaniem wobec mnie zbyt wysokie oczekiwania.
Słowo oczekiwania przewija się każdego dnia po kilka razy. Oni oczekują ode mnie, żebym poprawiła oceny z polskiego, oczekują ode mnie wyższej oceny z matematyki, oczekują wyższej oceny z różnych innych przedmiotów. No i oczywiście oczekują ode mnie, mówi Marta, świadectwa z paskiem. Świadectwa z paskiem. I nie ma mowy o innym.
Jeśli jest psycholog, pedagog w szkole i prowadzi jakiekolwiek zajęcia z dzieciakami, to po prostu trzeba je im mówić, <laughs> mówić, mówić. I jakby informować, że to są rozmowy zupełnie anonimowe z ludźmi, którzy będą w stanie ich wesprzeć.
Wesprzeć.
Szkoły, które my znamy i z którymi mamy na co dzień kontakt, oprócz nauki biologii, chemii, fizyki, historii i wszystkich innych przedmiotów, no to właśnie głównie się tym zajmuje, aby
Tak jest. Wdrażały podstawowe wartości. No i dzięki za to.
przygotowania rozpocząłem wraz z jarmarkami świątecznymi, które są zupełnie nie wiedzieć czemu, ale tutaj nieszczęście. Od połowy listopada te jarmarki się już odbywają. Dlaczego? Nie wiadomo, więc oczywiście, że jestem przygotowany, już skończyłem. Niełatwa słów wymowa. Ha! Trudna na to rada. Jeszcze trudniejsze słowa, gdy się je w całość składa.
Nie może też być tak, że nauczyciel matematyki wpada do szkoły w ostatniej chwili w spranym dresiku prosto z działki od teściowej pouczyć matematyki.
Podniesienie pensum jest podwyżką, można wręcz powiedzieć, bo jeżeli będę pracował 20 godzin, no to będę zarabiał tak, jakbym pracował 20 godzin, a nie 18, tak? Natomiast to nie jest żadna podwyżka w stosunku do tej pensji, którą w tej chwili mam, bo to jest tak de facto pokrycie strat i to jeszcze nie w pełnym zakresie, bo spada na przykład moja wartość godziny do godziny zastępstw doraźnych czy godziny ponadwymiarowej.
Jeżeli będziemy razem, to damy sobie z tym wszystkim radę, bo przecież nauczyciel potrafi.
Dobrych decyzji.
Oczywiście.
Fantastycznie.
Pamiętajcie o tym, kochani. Za ratowanie dzieciństwa.
Piękny toast.
Jesteśmy szurnięci niechybnie.
Tak.
Nie, Peter, przepraszam, ale zgubiłam rozum.
Wszystkim nauczycielom, jeszcze raz. To za trudne sobie, musimy, nie nagramy tego, nie ma jak.
<laughs> Nagramy. No dobrze, decyzyjnie parkujemy.